Ja jeszcze krótki komentarz w związku z ogłoszonymi, no ponoć ostatecznymi wynikami wyborów do Sejmu i Senatu, proszę Państwa. No i najciekawsze, nieomalże sensacyjne jest to, że PiS stracił większość w Senacie, proszę Państwa. Otóż z samego PiSu wybrano tylko 48 na 100 senatorów. No jedna pani Lidia Staroń była popierana przez PiS, ale nie wiadomo, czy na pewno wstąpi do klubu, prawda, i czy będzie tak uległa. Zresztą senatorowie mają większą samodzielność niż posłowie, bo są wybierani w jednomandatowych okręgach i nie są tak ściśle zależni od prezesa. No, a w opozycji, o ile dobrze pamiętam, to PO ma z koalicją 43, 3 PSL, 2 SLD, no i jeszcze jest kilku niezależnych, łącznie z panem Krzysztofem Kwiatkowskim, byłym prezesem NIK-u, no który chyba nadmierną miłością PiS nie obdarza, prawda? No, a ostatecznie PiSowi nieco ubyło tych przewidywanych posłów w Sejmie, nie 439, tylko, znaczy nie 229, tylko 225. A i tak ja nie do końca jestem przekonany, czy tam jakichś błędów przy podliczeniach nie było, bo podobno ci, co kontrolowali, oglądali, liczyli, były jakieś transmisje, to przez jakiś czas były zakłócenia, co niektórym się dość nie podoba. Ale mniejsza o to, niech składają protesty, jak im się nie podoba. Ale ciekawsze jest to, że pan Gowin już chyba dzień wcześniej powiedział, no ale przecież PiS, Zjednoczona Prawica, nie uzyskał poparcia większości narodu, że nie miał po prostu 50%, tylko 43,5%. No więc do połowy nawet dość sporo brakuje. No, a pan Gowin i Gowinowcy, no podobno mają im tam trochę tych ministerstw odebrać i ich troszkę, prawda, zmarginalizować, a pan Gowin jest przecież ambitny, już nieraz zmieniał partię. Może znów zrobić jakąś woltę stylistyczną, na przykład swoich posłów, z nich zrobić sobie samodzielne kółko, koło lub się do innych przyłączyć i wtedy PiS już nie ma większości w Sejmie.
Poza tym ziobryści też nie są tacy całkiem pewni, bo przecież wielu ludzi zapomina, że Zjednoczona Prawica PiS to jest de facto koalicja, którą niby twardą ręką rządzi prezes. Ale jak co, to elementy takie właśnie jak gowinowcy czy ziobryści mogą trochę bryknąć. Tym bardziej, że pan Patryk Jaki, który jest europosłem z ramienia Solidarnej Polski, jak się zrobił taki znany, to tu jeździł po Polsce i popierał młodych ludzi z Solidarnej Polski, których podobno dość wyraźna ilość weszła do Sejmu i mogą tworzyć pewną frakcję, która notabene nie lubi pana premiera Morawieckiego. No, więc mogą ziobryści też chcieć mieć większy wpływ, więcej stanowisk, albo jak coś nawet potoczyć. No i teraz jak PiS nie osiągnął konstytucyjnej czy nawet prezydenckiej pozwalającej obalać weto większości, tylko ledwo, ledwo i jeszcze przegrał Senat, no to pozycja, autorytet pana prezesa uległ zachwianiu. A na dodatek tacy niby wierni, oddani jak pan Piotrowicz, prokurator, prawda, i pani Sobecka nie przeszli. No, na panią Sobecką, że nie weszła, to chyba się troszkę wkurzy ojciec dyrektor. No więc różnie to może być, <clears throat> a Kukiz przewiduje, że w niedalekiej przyszłości będą chyba nowe wybory, więc pożyjemy. Dla PiSu wcale to nie są zbyt dobre wybory, więc ora et labora. Amen.